Mamo! Mamo! Mamuś! No co? Magda! Co? Zapytaj się mamy, czy ten szczypiorek, co go mam kupić, ma być cienki czy gruby? Co? Zapytaj się mamy, czy ten szczypiorek, co go mam kupić, ma być cienki czy gruby? Mamo! Mamo! Co? Monika się pyta, czy ten szczypiorek, co go ma kupić, ma być cienki czy gruby? Co? Monika się pyta, czy ten szczypiorek, co go ma kupić, ma być cienki czy gruby? Koperek!
Jeżeli ten film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, więc i tak dalej. I kto teraz się boi klaunów, więc niech zamknie oczy lub wyłączy ten film, bo będę teraz pokazywała ich zdjęcia. I to wcale nie takie straszne, jak się wydaje, co nie? Ja dzięki mojej najlepszej przyjaciółce sąsiada mojej babci yy, pokonałam ten lęk przed klaunami, więc wy też to zróbcie. Naprawdę nie są aż takie straszne. Pa!